Wiersz na dzień dobry.
Gucio lęka się pozy artystycznej, robi wszystko, żeby zbanalizować swój byt. Tak o Gustawie Holoubku opowiadał jego przyjaciel Tadeusz Konwicki. Ale zarówno ról aktorskich, jak i innych artystycznych działań Gustawa Holoubka zbanalizować się nie da. Na pewno świadczą o tym jego mistrzowskie interpretacje polskiej poezji, których w poranku słuchamy w tym tygodniu. Gdy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku był gościem radiowego cyklu Swoje ulubione wiersze czyta, wybrał do tej głośnej lektury wiersze jednego tylko poety wieku dwudziestego. Był nim Władysław Broniewski, a wiersze pochodziły z cyklu, który poeta stworzył po przedwczesnej, tragicznej śmierci swojej ukochanej córki Anki. Oto jeden z liryków w interpretacji Gustawa Holoubka.
Moje serce, moje serce, serce fizyczne jest przedmiotem lekarskich dociekań i na ogół banalnie życzą mi, żebym stu lat doczekał. Moje serce, serce bolesne, przedmiotem jest niepokoju. O jedną osobę jest mi za mało w pustym pokoju. Kochanki życia gdzież są? Czy mnie ktoś wzywa? Może ta łza pod rzęsą to moja córka nieżywa. Od zachwytów aż do cierpień huśta serdeczna huśtawka i mówią mi ludzie tępi sława. Niech sobie śpiewa słowik dla innych wieczory i ranki. Ja bym skonał za zmrużenie powiek Anki.
Jutro, w setną rocznicę.